Się pierwsza runda. I teraz zobaczymy. Andrzej Gołota ma być bardzo czujny. Ta lewa ręka musi być wysoko uniesiona do góry, ale on ją chyba będzie opuszczał. Szybki lewy prosty. Riddick Bowe też.
Na razie
Podwójny lewy prosty.
Riddick Bowe bardzo skoncentrowany.
Potężni mężczyźni.
Andrzej próbuje się rozluźnić. Na pewno czuje
Musi uważać tylko przy tym zejściu, przy takim lewym prostym na dół.
stres,
Bowe potrafi bardzo szybko uderzyć prawym prostym.
bo próbuje cały czas zrobić zwody ciałem. To, co powinien był robić Andrzej według Ludówy. Na razie chyba żaden z nich nie trafił czysto.
Boję się tego prawego prostego Riddicka Bowe. Potrafi strzelić im nagle z potworną siłą. Teraz przestrzelił na szczęście.
Tak.
Nie wyczuł dystansu.
Zrezygnował w pół ruchu.
Na razie szakują się lewymi prostymi,
Andrzej wysoko uniesione ręce.
ale spokojnie. Nie ryzykują frontalnych ataków.
A teraz bardzo dobre to uderzenie, wydaje mi się, Riddick Bowe odczuł.
Bardzo ładnie.
To był taki mocny, kontrujący pół lewy prosty, pół lewy podbródkowy. Teraz, teraz kolejne trzy uderzenia lewą ręką Andrzeja. Riddick Bowe desperacko troszeczkę zaatakował, podwójny lewy prosty, prawy prosty nie trafił. I teraz Andrzej zaczyna trafiać lewym prostym. Spycha Riddicka tym ciosem.
W czasach amatorskich jeszcze jako junior Andrzej Gołota potrafił znokautować na turnieju Adlera w Budapeszcie lewym prostym swojego rywala. Ale to już to nie te czasy, nie tacy rywale. Teraz po tym lewym prostym był bardzo mocny prawy. Uniknął tego ciosu Riddick Bowe, ale widać, że bardzo szybki jest Andrzej.
Ale proszę zobaczyć, jak zmienia tempo walki. Atakuje, później odchodzi, robi zejście na bok. Wysoko trzyma ręce. Za chwilę prawdopodobnie zmieni tempo, znowu zaatakuje podwójnym lewym prostym. Teraz z bliska. Riddick Bowe bardzo dobrze walczy w półdystansie, szczególnie jeśli weźmie się pod uwagę jego wzrost metr dziewięćdziesiąt siedem. Teraz chyba po raz pierwszy trafił lewym prostym Riddick Bowe, choć Andrzej odpowiedział od razu. Teraz błyskawiczna kontra lewym prostym. Wyprzedza.
Kapitalnie unika tego prawego Andrzej Gołota. Widać, że ma znakomite wyczucie dystansu.
I pierwsza runda.
Teraz
I druga runda walki zakontraktowanej na dziesięć rund. Riddick Bowe w czerwonych spodenkach kontra Andrzej Gołota. Sztywny lewy prosty Andrzeja. Podwójny.
Riddick Bowe bardzo sztywno, głowa nieruchomo.
Ale to nawet przez moment Gołota nie może pozwolić sobie na chwilę nieuwagi. Ależ błyskawiczny jest ten lewy prosty. Mówiliśmy, że ten lewy prosty w dużej mierze może rozstrzygnąć o losach walki.
Ale teraz mocnym lewym prostym trafił również Riddick Bowe.
Riddick Bowe idzie do ataku.
Andrzej musi uważać na gwałtowne zmiany tempa Riddicka Bowe. On czasami zadaje cios desperacji z takim zejściem, przepuszczenie.
Ale szybki lewy sierpowy Gołoty.
I teraz świetna i, i proszę bardzo, to jest, to jest minuta minęła w pierwszej, nawet jeśli dopuści ciągle Andrzej ma niemal dwie minuty, aby skończyć walkę.
Ależ fantastyczny prawy nokaut, proszę Państwa, koniec walki! To jest koniec walki, proszę Państwa, jestem absolutnie przekonany. Koniec walki. Nie, to będzie koniec.
Proszę bardzo, jest minuta czterdzieści cztery.
Puścił? Puścił sędzia ringowy, jednak, jednak
To jest koniec. Nie, wie, nie sądzę, aby Andrzej odpuścił teraz lewy sierpowy.
lewy sierpowy, prawy będzie,
I tak, tak mi się wydaje, musi uważać, tak mi się wydaje, kończy się kariera Riddicka Bowe.
prawy. Teraz jeszcze.
Lewy podbródkowy.
Musi jeszcze. Ależ dramatyzm nieprawdopodobny.
Bez mi półtorej minuty, ciągle pół rundy.
Andrzej czeka, czeka, aż się odsłoni Riddick.
Mocne uderzenia na korpus. Próbuje znaleźć lukę w obronie i świetna kombinacja, najpierw dwa ciosy na korpus, później cios lewy sierpowy.
Nieprawdopodobnie szybki.
Riddick Bowe,
Chyba jednak wybronił się z tej sytuacji Riddick Bowe.
ale Riddick Bowe troszeczkę z desperacji zadaje uderzenia.
Jest lewy sierpowy.
Potęż i
Nieprzytomny Riddick Bowe.
próbuje przytrzymać teraz.
Przytrzymuje. Nieprawdopodobna sytuacja.
Teraz to już pływa, pływa Riddick Bowe.
Koniec powinien być tej walki.
Minuta, sędzia przypatruje się z bliska. Teraz znowu dwa uderzenia, które trafił. Mocne uderzenie na korpus. Bardzo różnicuje.
Ale
Spokojnie, Andrzej. Spokojnie. Mocny lewy prosty. Odejście. Teraz prawy na prawy nie trafił.
musi Andrzej uważać, bo teraz już odzyskał siły chyba Riddick Bowe. I
Ale teraz mocny prawy prosty. I znowu teraz głową chyba zaatakował Andrzej Gołota.
ten prawy może być niebezpieczny.
Na to zwraca uwagę mu sędzia ringowy. Niepotrzebnie fauluje Andrzej Gołota. To jest niepotrzebnie. Już od razu zostaje mu zabrany punkt. Frustruje się, daje niepotrzebny czas, aby Riddickowi Bowe ten odpoczął. Dodatkowo doznaje rozcięcia oka.
Za bardzo chciał skończyć ten pojedynek. Wydawało się, że już jest znokautowany Riddick Bowe.
Teraz dobry, krótki lewy sierpowy. dziesięć sekund do końca drugiego starcia.
Teraz chyba
Ale na razie wszystko wydaje się, że jest tylko kwestią czasu, aby Andrzej wygrał tą walkę.
musi uspokoić ten pojedynek Andrzej.
Ale teraz traf...
Najlepszy lewy sierpowy trafił Riddick Bowe po gongu.
Proszę, to jest Rob Newman, proszę Państwa. On już chyba...
Rok jest trener Riddicka Bowe, aby swojego zawodnika doprowadzić do porządku. I teraz każda runda może być ostatnia.
Aż mogło się, proszę Państwa, mogło się tak już pięknie skończyć w drugim starciu. Teraz mi się wydaje, że Andrzej powinien uspokoić ten pojedynek. Riddick Bowe odzyskał siły.
A teraz Riddick Bowe trafił mocnym prawym prostym.
I trzepnął, trzepnął tym prawym prostym. To, co potrafi najlepiej. Musi Andrzej bardzo uważać.
Mocny prawy sierpowy. Ale wydaje mi się, że... Teraz...
Kolejny prawy.
Ale Riddick Bowe, wydaje mi się, nie ma nóg. Jakby miał, tracił równowagę.
Ale bardzo mocno krwawi lewe oko Andrzeja Gołoty. Oby tylko ta walka nie zakończyła się przez techniczny nokaut.
Nie, nie wiemy, co zarządził sędzia ringowy. Teraz prawy sierpowy musnął szczękę Andrzeja.
Andrzej przetrzymał to uderzenie, oddał Riddickowi, ale musił na ten prawy prosty bardzo uważać. To jest taki bity z góry, bardzo nieprzyjemny cios.
Andrzej nie może się nastawiać na jedno uderzenie. Powinien zadawać ciosy seriami, przygotowywać ataki lewym prostym. Ciągle ta sama taktyka, poruszać się, zmieniać tempo. Nie może się dawać wymiany. Tutaj mocno pod...
Bardzo mocny prawy podbródkowy.
Teraz krótki lewy sierpowy.
Absolutnie musi uspokoić tę walkę, bo
Wal... Walka w półdystansie jest najmocniejszą stroną Riddicka Bowe. Znowu krótki prawy podbródkowy.
kolejny bardzo prawy, bez sensu. Druga runda to już przeszłość. Gołota musi o tym zapomnieć.
Teraz prawy sierpowy musnął. Uderzenie to było zadane nasadą. Takie uderzenia łatwo powodują rozcięcia znowu w półdystansie. Ale teraz trafił prawym sierpem z kolei Andrzej. Andrzej bardzo mocno krwawi. Zobaczymy, czy sędzia zaraz nie poprosi lekarza ringowego, aby sprawdził, jak poważne jest to rozcięcie. Jeśli rozcięcie było przypadkowe, to przed upływem piątej rundy walka jest technicznym remisem. Po piątej rundzie jest, yy, podlicza się punkty.
Aż niepotrzebnie Andrzej opuszcza tą lewą rękę.
Ale
A Riddick Bowe już doszedł do siebie.
teraz Riddick Bowe atakuje. Być może to rozcięcie sprawia, iż bardziej uwierzył w siebie.
Kolejny prawy. Andrzej nie powinien z nim walczyć z bardzo. Riddick Bowe, mimo że ma blisko dwa metry wzrostu, potrafi bić. Prawy hak, prawy sierpowy.
Teraz lewy sierpowy.
I znów odzyskał wiarę, wiarę w swoje siły Riddick Bowe. Proszę.
Teraz, a teraz, a teraz obaj trafili. Obaj trafili.
Ale chyba mocniej Riddick Bowe. Nieprawdopodobny dramatyzm tego pojedynku.
Teraz
Stracił nieco sił Andrzej Gołota.
podwójne uderzenie lewą ręką Riddicka Bowe.
Oby tylko przetrzymał to starcie. dziesięć osiem sekund do końca rundy.
Niepotrzebnie się przepycha Andrzej.
Za wcześnie uwierzył, że wygrał ten pojedynek.
Wymia...
Nieprawdopodobna wymiana.
I teraz
Koniec rundy.
seria ciosów z obu stron.
Riddick Bowe no, trochę ma gnące się nogi.
Ale potrafi uderzyć prawym, prawym podbródkowym. Ma kilka w swoim arsenale uderzeń.
A właśnie tak, Andrzej powinien kontrolować lewym prostym. Sztyw, sztywny lewy prosty. Odejść, tak jak teraz. Nie może, nie może zamierać z opuszczoną lewą ręką. Teraz zadał cios poniżej pasa.
Powinien lewym prostym częściej używać, wykorzystywać pracę.
Ale teraz potężny prawy sierpowy.
A.
Krótkim lewym sierpem odpowiedział Riddick Bowe. Troszeczkę te ruchy Riddicka Bowe są niepewne. Ale teraz...
Oni się, proszę Państwa, biją. Teraz trafił Riddick Bowe. Będzie Gołota liczony.
Teraz Gołota ma spore... To, to ciosy są padają na oślep. Z obu stron. Potężny. I po raz pierwszy na deskach Andrzej. Riddick Bowe sam jest nieprzytomny. Nie wie, gdzie jest neutralny narożnik. Andrzej krwawi. Ludowa staje w narożniku. Teraz muszą dać siebie wszystko.
Podnieś rękę, Andrzej, lewą rękę.
To jest kwestia jednego ciosu.
Jeszcze półtorej minuty do końca rundy.
Riddick Bowe chce dać z siebie wszystko. Wie, że to jest być może jedyna szansa.
Lewym prostym, żeby Andrzej przytrzymał go lewym prostym.
Właśnie teraz te teraz, teraz obaj zadają uderzenia na oślep. Andrzej poniżej pasa, ale teraz dwa mocne lewy sierp, lewy sierp, prawy sierp trafił Riddick Bowe. Riddick, obaj bardzo zmęczeni.
Coś się niesamowitego dzieje w tej walce.
Obaj bardzo zmęczeni, a to jest dopiero czwarta runda.
Trafił lewym prostym Andrzej Gołota, trafił.
Tutaj jedno uderzenie może zadecydować, kto wygra walkę.
Ale więcej, żeby walczył lewym prostym.
Andrzej też bardzo...
Aby nie bił się. Niepotrzebnie się bije w tej walce.
Obaj, obaj zapomnieli o lewym prostym, zadają tylko mocne ciosy.
Zupełnie niepotrzebnie.
Andrzej poniżej pasa. Poniżej pasa i prawdopodobnie po raz kolejny zostaną zabrane punkty. Andrzej półprzytomny. Te faule mogą sprawić, że przegra po raz... Teraz mocno trafił lewą ręką Andrzej. Wcześniej dwa razy przestrzelił.
czterdzieści sekund do końca rundy.
Znowu poniżej.
Niepotrzebnie. Koniec.
I teraz... I teraz... Co z... No, było... To jest, to jest coś, czego nie mogę zrozumieć w tej chwili. Ja rozumiem, że Andrzej ma straszne problemy, jest bardzo zmęczony. To widać zresztą, jak odpoczywa w narożniku. Ale cała jego kariera w tej chwili może posypać się w drzazgi. Riddick Bowe tak naprawdę nie czuje tego ciosu. Bierze ten czas, aby odpocząć. Zobaczymy, kto w tym, w tej chwili przerwy szybciej dojdzie do siebie. Andrzej pochylony, ciężko oddycha.
Straszne, straszne emocje. Nawet teraz, kiedy żaden z nich nie walczy, popatrzmy, jak wyglądały ciosy poniżej pasa. Ta cała seria uderzeń, trzecie to najmocniejsze, sprawiło, że Riddick Bowe na chwilę przyklęknął. Zobaczymy teraz, kto doszedł do siebie, kto jest w lepszej formie fizycznej. Jedno uderzenie może zadecydować, kto wygra, kto przegra. Ale po tej przerwie jakby zaczęli spokojnie.
Ale Bowe czeka na ten prawy.
Ale pochyla się
Andrzej musi częściej tym lewym prost, bo inaczej przegra przez nokaut.
potężnie. Andrzej niepotrzebnie pochyla się, traci na chwilę z oczu Riddicka Bowe.
Koniec rundy.
Ten trafia.
Koniec rundy, morderczej rundy.
Andrzej nie wie, gdzie jest jego narożnik. Wyraźnie. Luduwa z dużymi...
Luduwa wychodzi na środek. Spokojnie lewym prostym, a później prawym.
Ale zapewne początek rundy, początek rundy będzie spokojny do pierwszego mocnego trafienia z którejkolwiek stron.
Zobaczymy, czy to samo potrafi Andrzej Gołota zrobić.
Wówczas zaczyna się wojna. Tak wyglądało czwarte starcie. Teraz jest runda piąta.
W łeb biorą wszelkie przewidywania bokserskich speców.
Oprócz tego, że miała to być walka roku i na razie pierwsze cztery rundy na to wskazują.
Gdy Gołota walczy spokojnie, trzyma dystans, wszystko jest w porządku.
Właśnie tak jak teraz.
Wszystko jest w porządku, przecież może poczekać.
Riddick Bowe opuszczone ręce. Zresztą to, o czym mówił Ludowa. Pierwsze cztery rundy będą najtrudniejsze. Później Andrzej powinien łapać drugi oddech, być mocniejszy fizycznie niż Riddick Bowe. I tak na razie się wydaje w piątej rundzie, choć
Moim zdaniem jeszcze Gołota powinien przetrzymać tą piątą rundę, walczyć spokojnie. Jeszcze czuje zapewne te potężne uderzenia Riddicka Bowe z poprzedniego starcia. Do tego zostawił nie najlepsze wrażenie na sędziach.
Riddick Bowe wolniejszy,
Spokojnie. Ale jednak emocje biorą.
Bowe wolniejszy.
Spokojnie. Ale jednak emocje biorą górę. Gołota chce to wygrać w męskim pojedynku.
Rozpoczyna się wojna, piąta runda. Ale Andrzej wydaje się być świeższy. Riddick Bowe słania się na nogach. Opuszczone ręce z obu stron. W tej chwili nie liczy się obrona. Teraz mocny prawy prosty. Trafił Andrzej, odszedł, zmienił kąt ustawienia.
I teraz oby się tylko nie śpieszył.
Odpycha Riddicka Bowe. Ma go na linach, spokojnie, powinien przygotować. Ale potężny prawy.
Jest cios!
Tak i teraz chyba już koniec. Koniec. Bardzo mocne uderzenia. Riddick Bowe pójdzie na deski.
Tak jest! Tak jest!
Teraz Andrzej Bowe.
Nieprawdopodobna seria Andrzeja Gołoty.
Andrzej.
Podejrzewam, że będzie miał kłopoty. Wstajemy z Przemkiem z miejsc.
Andrzej stoi. Andrzej stoi w narożniku. Riddick Bowe słania się.
Jednak wstał. Coś nieprawdopodobnego.
Sędzia ma wątpliwości. Dopuści Riddicka Bowe. Teraz Andrzej powinien bardzo spokojnie.
Dopuść. Spokojnie, uważaj.
Lewy prosty, lewy prosty. Zwód. Tak, przygotowuje. Ten Spokojnie powinien... Moc, spokojnie. Ciosy, mocny cios na korpus. Riddick Bowe odsłania. Andrzej zmienia pozycję na Majkuta. Próbuje tym zaskoczyć Riddicka Bowe.
czterdzieści sekund do końca walki. Do końca rundy.
Teraz trafił, ale nie, to były miśnięcia, ale teraz mocny lewy prosty.
Ale nie może się śpieszyć Andrzej.
Właśnie cios na korpus. Cios na korpus. Te minimalnie nie trafiają te uderzenia.
Nie może się śpieszyć, bo...
Ale teraz to było, teraz lewy podbródkowy. Riddick Bowe wydaje się jest bezbronny, tylko się kiwa. Mocny lewy sierpowy, prawy prosty.
I lewy sierpowy, prawy sierpowy.
Półprzytomny Riddick Bowe. Nie wiem jeszcze jak się opiera się o liny, tylko dlatego stoi. Teraz prawy sierp nad lewą ręką. Sędzia przygląda się z bliska. Ostatnie, ostatnie dziesięć sekund i te koniec piątego starcia.
Ileż, proszę państwa, ileż człowiek może wytrzymać uderzeń.
Pół rundy, pół walki za nami.
W czwartej rundzie bliski klęski był Andrzej Gołota. W piątej rundzie właściwie znokautowany był już Riddick Bowe.
Riddick Bowe no, ledwo utrzymuje równowagę.
A teraz szóste starcie.
Andrzej powinien boksować lewym prostym, podwójnym lewym prostym.
Ale uważać na ten prawy ciągle jeszcze.
Od wciągnąć, wciągnąć Riddicka Bowe na kontrę. Nie pozwolić mu się oprzeć o liny. Zwód. Właśnie tak, mocny lewy prosty.
Bardzo ładnie.
Tym lewym prostym spycha Riddick, Riddick Bowe. Nie wydaje mi się, aby Riddick Bowe był w stanie wygrać tą walkę. Jeśli Andrzej tylko zachowa spokój. Nie może,
Nie bić się. Właśnie tak jak w tej chwili. Poczekał. Nie zaatakował prawym, kiedy była sytuacja niedobra.
nie, nie może sobie również pozwolić na jakikolwiek faul.
No zaraz, zaraz, zaraz.
Niepotrzebne uderzenie w tył głowy.
Poc, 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 poc.
To było, to było niepotrzebne.
Mając tak znakomitą sytuację po piątej rundzie. Gołota nie może już uderzać poniżej pasa, nie może uderzać w tył głowy. Wystarczy ten lewy prosty, poparty później precyzyjnym prawym na głowę. Jak najmniej ciosów na korpus.
O właśnie tak. Krótki, prawy podbródkowy.
I bardzo dobry, kiedy kończy lewym sierpowym.
Lewy sierp.
I wciągnąć na kontrę. To, co mówiłeś, teraz. I wysoko lewa ręka, w tył głowy uderzył Riddick Bowe.
Ale, ale teraz dobrze skontrował krótkimi.
Andrzej, uważaj.
Ale teraz Riddick Bowe ledwo trzyma się na nogach. Ja nie wiem, jak on ma siły zadawać uderzenia. Dobry, krótki lewy sierpowy.
Bardzo skuteczny jest ten lewy sierpowy.
Właśnie tak. Ale
A bez sensu, kiedy bije lewy na dół. Wówczas zawadza. Zawadza tam okolice. Pas odzyskał, ale Riddick Bowe w niesamowity sposób odzyskuje siły.
teraz dobry. Ponownie właśnie ten lewy.
To jest...
Wiele osób zarzucało mu brak serca, ale tego nie widać w tej walce.
Jest!
O!
Trafił Riddick Bowe, odpowiedział Andrzej. I znowu uderzył dwa razy poniżej pasa. Na szczęście sędzia nie zwrócił na to uwagi.
Jest to chyba najbardziej emocjonująca walka w wadze ciężkiej, jaką, jaką widziałem.
Ale Andrzej musi, nie, nie może się bić.
Ale Riddick Bowe w zasadzie chce trafić za wszelką cenę.
Dlaczego on to robi?
Ledwo trzyma się na nogach. Wydaje się, lekkie popchnięcie sprawiłoby, żeby się przewrócił. Właśnie tak, podwójny lewy prosty, prawy.
Lewy prosty, spokojnie. I prawy, krzyżowy, krótki.
Właśnie. I lewy podbródkowy powinien kończyć akcję w momencie, kiedy Riddick Bowe się pochyla. Ale wyżej trzymać lewą rękę, to o czym mówił Janusz Szpindel.
Cały czas lewa ręka w górze.
Właśnie.
To jest jedyne uderzenie, którym w tym momencie Riddick Bowe może skończyć walkę. Nic innego już nie zrobi.
Proszę bardzo. O właśnie. Riddick Bowe kurczowo trzyma się w tej chwili Andrzeja. Gdyby Andrzej zdążył zejść, Riddick Bowe by się przewrócił.
I bliżej środka ringu. Nie przylina, nie przylina.
Zmienił pozycję. Teraz boksuje w odwrotnej. Niepotrzebnie.
Lewa ręka.
Ostatnie sekundy szóstego starcia.
O, teraz zbyt nisko pochylona głowa Riddicka Bowe. Run nie chciał za wszelką cenę znokautować Riddicka Bowe.
Terl Torrence pomaga Riddickowi Bowe wstać ze swojego, ze swojego stołka w narożniku.
Teraz Bowe rozpoczął lewym prostym.
Dosyć szybkim. A począt... Początek siódmego starcia. Techniczny. A
I ponownie opuszczona lewa ręka. Przecież to można dostać, proszę Państwa, zawału serca oglądając
ale, ale teraz te uderzenia zmęczonego Riddicka Bowe mają mniejszą siłę.
taki pojedynek. On już wkłada pojedyncze ciosy, całą swoją siłę.
O właśnie tak.
Szybko.
Właśnie tak. W tej chwili znowu pływa Riddick Bowe.
I niepotrzebnie się kładzie, niepotrzebnie się Gołota kładzie na Riddicku. Odejść, poczekać.
O właśnie. O tak.
Kolejny straszny prawy.
Mocny, teraz, teraz bardzo mocny prawy prosty.
I trzyma Riddick Bowe, trzyma Riddick Bowe. Już jest
A to dopiero niecała minuta płynęła od początku siódmego starcia.
wykończony po tym uderzeniu. Chyba teraz Andrzej przyspiesz.
Krótki i to jest, wydaje mi się, że zbliża się ta walka do końca po raz któryś dzisiejszego wieczoru.
Riddick ulubioną broń stosuje, właściwie jedyną, jaką ma w danym momencie. Staje przy linach. Próbuje wciągnąć tam Andrzeja, uwieścić się na nim i przeczekać trudny moment. Andrzej powinien chyba odejść i rozpocząć tym, co potrafi najlepiej. A on traci dużo sił.
Obaj bardzo zmęczeni.
Ach, takie niebezpieczne są akcje, w które obydwaj decydują się na prawy na prawy.
Riddick Bowe w zasadzie nie ma sił, próbuje pojedynczy. A teraz potężny prawy, lewy. Nie wiem, jak Riddick Bowe teraz stoi na, na nogach. Andrzej przyspieszył, ale musi...
Jakież trzeba mieć uderzenie, żeby znokautować Riddicka Bowe? Walczyć szybciej, spokojnie. Nie wkładać całej siły w jedno uderzenie, bo wtedy on się robi to, co zrobił przed chwilą.
Aj! Trafił mocnym prawym prostym, choć po tym ciosie Andrzej jeszcze odpowiadał swoimi dwoje, dwoma uderzeniami.
Odpoczywa, balansuje przy linach. I później w jedno uderzenie wkłada wszystko, co ma. A ciągle jeszcze potrafi tym prawym znokautować każdego pięściarza na świecie.
Oko Andrzeja już nie krwawi. Jego narożnik bardzo dobrze się tym rozcięciem zajął.
Bardzo skuteczny jest lewy prosty Andrzej. I dopiero teraz prawy.
A teraz mocny prawy prosty.
I nie śpieszyć się teraz, poczekać.
Od, jak w tej chwili.
Potężny.
Poczekać.
Powinien kończyć tą akcję lewym sierpem. O, tak jak teraz, choć teraz nie trafi.
Trosz, trochę się boi. I odejść, odejść z tego zwarcia, bo to nie ma żadnego sensu.
Andrzej chce udowodnić, że jest silniejszy.
Siódma runda. dziewiętnaście sekund Andrzej musi, bo ciągle w każdym momencie może zostać znokautowany przez Riddicka.
Obaj bardzo zmęczeni, ale są zmęczeni od trzech, czterech rund. To się wydaje być świeży. O, teraz potężny!
Bezpośredni prawy
Pół na lewo. I teraz Riddick Bowe. Riddick Bowe w tej chwili jest pół... Koniec! Koniec siódmego starcia. Przed nami jeszcze trzy rundy. Choć nie wydaje mi się, aby Riddick Bowe był w stanie przetrwać każdą następną.
tego warszawskiej Legii.
Ósme starcie. Andrzej świeższy wstaje. Teraz, teraz <laughs> próbował odwrócić uwagę Riddicka Bowe i od razu zaatakował lewym, prawym. O właśnie, taki sztywny lewy prosty spycha Riddicka Bowe.
Riddick cudem w ogóle stoi na nogach, ale mimo że cudem stoi na tych nogach, że słania się ze zmęczenia, to ciągle jest niebezpieczny.
Ciągle jest niebezpieczny. Ale teraz wyraźnie uginają mu się nogi. Jest to kwestia jednego uderzenia.
Właściwie wygląda jak pijany po ciosie.
I chyba teraz bardzo mocny prawy prosty.
Ale bardzo dobrze, że Andrzej się nie bije, że nie chce za wszelką cenę skończyć tej walki. Właśnie teraz, w tej sekundzie. Tylko czeka na okazję. Przecież każdy z tych ciosów jest demolujący. Zada ich jeszcze kilkanaście i będzie po walce.
O.
Ale sam nie może ryzykować, bo Riddick Bowe nastawia się na jedno uderzenie. Coż za walka. Teraz Riddick zaatakował.
Ale,
Podwójny lewy prosty, będzie teraz bił prawy. Ach, tak będzie, powiedziałem, uderzy prawym. Pod. Andrzej nie trzyma tej lewej ręki, a przecież to jest tak czytelne.
ale teraz z kolei Andrzej bardzo mocno trafił. Jeszcze raz prawym sierpowym.
No ale za chwilę przecież może się stać coś strasznego.
Riddick Bowe przytrzymuje.
Nie mogę zrozumieć Andrzeja Gołoty, walcząc tak znakomicie, potrafiąc właściwie przekładać z ręki do ręki Riddicka Bowe. Popełnia momentami kardynalne błędy.
I teraz, no, teraz bardzo mocne trzy precyzyjne ciosy Andrzeja.
Odwrócił pozycję, zaczął prawym prostym, lewy sierpowy, lewy prosty.
No i znowu.
Ale uważaj, Andrzej. To jest były dwukrotny mistrz świata wagi ciężkiej. Nokautował Evandera Holyfielda
I dwa mocne prawy sierp.
i wielu innych. Jak najdalej od lin, od tych bezproduktywnych zwarć, w którym traci się siły. I można nadziać się na prawy podbródkowy lub prawy, krótki prawy sierp Riddicka.
Kolejny bardzo ładny, prawy prosty po kombinacji lewy prawy.
W tej chwili ta scena przypomina mi sceny z filmu Rocky, gdzie wszystko może rozstrzygnąć się po jednym ciosie.
I proszę, wydaje się, że Riddick jest nieprzytomny, że Andrzej tylko dojdzie i zakończy pojedynek i w tym momencie pada potężny cios ze strony Riddicka.
dwadzieścia, niecałe dwadzieścia sekund do końca.
I zaczyna znów oko krwawić. Teraz przestrzelił prawy bardzo niebezpiecznie dla siebie.
Andrzej przestrzelił.
To jest tak, gdy nie rozpoczyna się akcji lewym prostym w tej sytuacji.
Wydaje się, że Andrzej spokojnie prowadzi na punkty. Pamiętajmy jednak, że zostały mu zabrane dwa punkty za faulowanie.
Powinien uspokoić się, jeszcze ma tylko pięć sekund do końca rundy, odpoczekać i
Koniec. Zabrane punkty karne Andrzejowi mogą decydować, zadecydować o tym, kto wygra walkę.
zacznie Andrzej lewym prostym, tak jak w tej chwili.
Riddick Bowe, wydaje mi się, wyszedł w lepszej formie do tej walki, choć teraz już znowu zatacza się, ale ciągle zadaje ciosy.
Andrzej kilka tygodni trzymał ten ręcznik pod lewą ręką, aby nie opuszczać jej zbyt nisko.
Teraz mocny lewy prosty. Riddick Bowe bardzo zmęczony, zatacza się po uderzeniach, które sam zadał.
No ale proszę, ciągle, ciągle gdzieś tam cudem odzyskuje siły i w momencie, kiedy właściwie już umiera w ringu, umiera w ringu, to za chwilę się budzi. I jeszcze, jeszcze próbuje zmienić losy tej walki.
Ale Andrzej przyspiesza.
Ale przy linach jakoś nie potrafi sobie poradzić.
Riddick Bowe cały czas robi uniki, chowa się za podwójną gardą. Ale teraz mocny prawy sierpowy.
Oby tylko nie uderzył poniżej pasa. Nie jest to już potrzebne. Teraz tylko ciosy na górę. Przyspiesza, potrafi Riddick przyspieszyć.
Ale teraz...
I proszę, był tam cios znowu. Andrzej niebezpiecznie.
Ale teraz Andrzej trafił prawy na prawy.
A Riddick odpowiedzi.
I w tej chwili obaj w walce kierują się instynktem.
Jeżeli ktoś
Andrzej, wydaje mi się, próbuje faulować głową i znowu
niepotrzebnie na dół, Andrzej
nie potrzebuje Andrzej tych ciosów na korpus.
ma bardzo mocny lewy prost. Przecież właściwie każdy ten lewy prost doprowadza do tego, że Riddick Bowe jest praktycznie znokautowany, ale przy takiej akcji może się wszystko zakończyć.
Ale teraz właśnie krótko.
Nokaut. Nie bij na dół, Andrzej. Niepotrzebny. Potwornie zmęczony.
Prawdziwa, prawdziwa wojna. Tutaj wychodzą lata treningu.
Cóż.
Wszystko polega na tym, aby instynktownie zareagować na daną akcję.
I teraz to, co Andrzej robił, te zwody zupełnie momentami instynktowne, niepotrzebne, bo przecież Riddick może go tam trafić prawym podbródkowym.
Obaj mają nisko opuszczone ręce, są bardzo zmęczeni.
Nieprawdopodobna odporność obu pięściarzy. I teraz jeszcze taki cep, prawy cep.
A i teraz prawy sierp w okolice krwawiącego oka.
Andrzej powinien uspokoić troszeczkę tę walkę. Szybciutki prawy.
Teraz dobry lewy sierpowy.
I dwadzieścia pięć sekund do końca przedostatniej dziewiątej rundy. No ciekawy jestem, jak sędziowie będą punktowali ten pojedynek. Tu bardzo wielu fachowców twierdziło, że Andrzej wygra na punkty po dziesięciu starciach, ale dostał lewy sierpowy, zamarł jakby przez chwilę.
No i teraz na chwilę zamarł.
Niech nie bij Andrzej!
A i teraz, o!
Koniec, przegrał, przegrał Gołota, proszę państwa.
Wyraźnie, wyraźnie.
Niestety, po co on to robi?
Nie, to jest koniec. Nie.